Szybko obieranie czosnku, tej cebuli i 3 marchewki na tarce. Kolejny mój patent, kolejny raz pokazuję. Wlewam gorącą wodę, ukrop do karczku. On się ma zrobić biały. Znaczy, jak karczek jest biały, to znaczy, że jest świeży. Jak jest biały oszlam, taki biała woda, to znaczy, że chemia z niego wychodzi. Więc chwilę i potem kroimy. Przepłukujemy i kroimy. Do garnka wkroiłem cebulę. Daję teraz przyprawy sól, pieprz. To wystarczy. A później będę wkrajał tam do środka warzywa, <clears throat> tak jak marchewka i przyprawy. 4 ząbki czosnku wystarczą do smaku. Jak widzimy, wcieramy czosnek do cebuli. W garnku wymieszałem cebulę z marchewką. Przyprawy teraz pieprz, sól albo wegeta. Już przyprawione, wymieszane. Teraz przyprawy. Myślę, że jak będzie wszystko w misce pokrojone, wysuszone, wtedy będą w plajsterki, wtedy będę marynował. Mięsko tak wygląda, ale będzie już zaraz krojone. Skóra takie, no, dobre mięsko. A jeszcze lepsze będzie, jak się upiecze. Mięsko pokrojone, karkówka. Teraz idzie w marynatę. Pieprz, sól, przyprawa do karkówki, oregano i różne takie przyprawy. No i do tego 2 kieliszki oleju rzepakowego lub oliwę z oliwek. Ja już przyprawiłem. Teraz trzeba to pomieszać. Jak widzisz, to same kamisy. Tu tylko knorek, no jakiś to wszystko kamis jest, nie? Bo ja tu wyłącznie tylko i wyłącznie z kamisa. O. Bo kamis jest najlepszy. Dajcie reklamę. Kamis, dajcie reklamę. I teraz zanurzam moje ręce w tej marynacie i obtalam, nagrywam dalej. Robię każde taralki w górę, w dół, żeby to wszystko się nie zmarnowało i do lodówki. Jutro robię Mam dwie myśli w głowie. Albo zrobić jutro to na patelni i robić sos, albo zrobić zaduszane w jarzynach. To jest właśnie to. To jest, obstawiajcie, co ja jutro zrobię. Czy na patelni, czy w jarzynach. No. Już wszystko zapetlowałem. To tak wygląda. I wlałem odrobinkę wody, żeby bo było za gęste. Właśnie teraz robię sobie kawkę. A nie wiem, która jest godzina, zaraz wam dogram. Jest 18:48. Piję kawkę z króliczkiem. No i pozdrawiam moją kochaną kobietę. Taką zamarynowaną karkówkę zawijam workiem, wkładam do lodówki na całą noc. Aha, jutro wstaję o godzinie 6 rano, żeby wszystko godnie było na obiad na godzinę 12, żeby się co do minuty wyrobić. A tą przyprawę, cebulę i trochę czosnku i marchewki zostawiam tutaj, bo i tak by się normalnie mogła, ona się zetnie, ona woda puści, no i będzie dobra na drugi dzień. Oj, za dużo nalałem, króliczek się utopi. Ale nie, króliczek nie. Króliczek się nie musi utopić. Króliczek musi żyć. Piję kawkę z króliczkiem.